ExstazyVD, przeglądając YouTube, odnajduje na kanale Szydera przeróbki z nim i z mydełkiem.
Kurwa!
Bardzo agresywnie reaguje na całą sytuację.
Kurwa!
Jest! Jest! Pięknie. Nice! Kurwa! Jest! Jest!
Na 4 HP!
Zemsta jest nieunikniona.
No ty kurwo!
Napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent. Muzyk
Z buta wjeżdża, jednym strzałem wyłamuje zamek.
Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dawno
Proszę wyjechać stąd natychmiast. Wypierdalać za bramę, raz kurwa. Nie umiesz normalnie gadać z obywatelem, to wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję. Bo cię odholuję.
Auta, piski, dziwki na maskach, szampan, używki dla wszystkich, metaksa, kan, kanabis, klaska i licealistki, szansa na mistrz miasta i finalistki. Raz, dwa, jazda na masa, fokus hasla, masta, majka was poklasta i basta. Rusz tym tłustym tyłkiem laska.
Przestań, nie wolno tak wkładać.
Qeik, bo ci zaraz auto zabiorę.
Ameno, ameno, lancire.